Come on, come on, motherfucker. Come on, motherfucker.
Dzień dobry, to już chyba będzie taki standardzik, że będziemy zaczynać wstępy w tym miejscu. Mam nadzieję, że już za chwilę będziemy nowym telefonem nagrywać, bo jak widzę te kurwa nie radzi sobie ze światłem, a jak jest znowu za mało światła, to kurwa jakieś ziarno się robi. Fu! iPhone dwanaście. Zawiodłem się, powtarzam to jeszcze raz. Nie wiem jak w wersjach Pro, może jest lepiej, natomiast sama dwunastka, jak ktoś ma lepsze, większe wymagania co do nagrań, niestety kurwa się nie nadaje. Eee, szukają mi cały czas tego S dwadzieścia jeden Ultra i jest problem z nim. Powiedziałem, że w ostateczności mogę wziąć tego Folda trójkę. Aczkolwiek boję się trochę mieć ten telefon przy moim użytkowaniu. Wypadnie, rozbije się i coś będzie troszeczkę dupa. E, oglądałem jeszcze przedpremierowo e, Xiaomi Mi jedenaście T Pro, bo też ma dwanaście giga ramu, ale jakoś to do mnie nie mówi. Wizualnie bardzo mi się podoba Oppo Reno sześć, ale ma tylko osiem giga ramu, natomiast wersja sześć Pro już nie ma takich kształtów tych krawędzi kanciatych, rodem właśnie z iPhone'a dwanaście, czy tam piątki, czwórki, jak to bywało kiedyś. To jest ten kształt telefonu, który mi leży dobrze w ręce. No niestety w Pro tego nie zrobili, zatem nie ma wodoodporności i tak dalej, więc niestety. Patrzyłem też na Motorolkę Edge dwadzieścia Pro, która ma dwadzieścia, dwanaście giga ramu. Czy oglądałem recenzję i ta Motorolka wychodzi całkiem fajnie, plus do tego jest jedną z szybszych na rynku z racji tego, że wzięli czysty system, bez tych wszystkich wstawek Androida. No zobaczymy. Nie wiem jak tam filma, filmy wychodzą, to musiał zobaczyć sobie na żywo. W każdym razie na przyszły tydzień S dwadzieścia jeden Ultra albo Fold. Z tym, że z tym Foldem no jednak to jest kupa kasy. A tu dzisiaj jeszcze skarbóweczka sobie siadła i zabrała trzy tysiące złotych za tydzień spóźnienia z O C. Eee, ja się spodziewałem oczywiście, że tak będzie, bo jest, jest taryfikator i tego się trzeba, trzeba trzymać. To był czas, kiedy do Krysi mi babka tą Jariską wjechała i Krysie wtedy robiliśmy, zupełnie wypadło mi to z głowy. No ale tydzień spóźnienia był, więc tam przysługuje dwa tysiące sześćset. O, niestety nie dostałem żadnego pisma, albo pisma przychodziły na jakiś stary adres, więc nie miałem też opcji prosić, żeby to rozłożyli na raty, więc <laughs> skroili wszystko i jestem trójkę w plecy. Dlatego też ten Fold na tą chwilę mnie troszeczkę może zaboleć, ale pożyjemy, zobaczymy. Yy, tymczasem Lancia yy, dzisiaj już jedzie, dzisiaj odbieram też F zero jeden i Infa, yy, też Wam to poogrywam. Odcinek z Lancii już mam gotowy, jutro go Wam wrzucę.
Na szybko jeszcze ktoś pytał, na czym obecnie teraz jestem, że tak to fajnie wchodzi, jakie środki żebym wymienił. Otóż nie ma tych środków dużo. Jadę na czterystu miligramach cypionatu tygodniowo, G H R P sześć plus C J C z D A C, aczkolwiek teraz G H R P sześć i C J C odstawiłem na rzecz M K sześć siedem siedem, żeby mieć dobre odczucie, czy faktycznie działa, czy nie. I to jest tyle. Chciałem dorzucać Antka, ale uznałem, że i tak już mnie podlewa, więc zrobiłbym się balon za szybko tą wagę i bym się męczył okropnie, więc jeszcze się powstrzymam. Mam też gdzieś dobry tren tam odłożony, ale też jeszcze do niego nie sięgam, ewentualnie sięgnę po niego zaraz przed startem. Jeżeli pytacie o firmy, to M K, nie pamiętam teraz jakie to firmy, ja go testuję. Jak będzie dobre, to wam powiem, że jest dobre. Jak nie, no to też wam powiem. Jeżeli chodzi o firmy soków, no to jest mój COVID Vaccine. Nie dostaniecie tego w sprzedaży, ode mnie też nie dostaniecie, także szukajcie sobie gdzieś, może ktoś wam zrobi jakieś fajne, ja tutaj żadnej firmy nie promuję, aczkolwiek jakbym miał mówić, no to Medinka, którą pomagałem kiedyś tworzyć, dalej jest na topie. No i oczywiście iPhone przerwał nagrywanie, bo coś mu tam się kurwa nie podobało, więc co miałem dokończyć? Dokończyć miałem, że dzisiaj robimy... Ja nie mogę patrzeć na te światła, to jest kurwa niemożliwe, nie? To, to, tragedia. E, nogi z plecami, a potem jakieś żarcie. Miałem też iść dzisiaj na Venoma dwójkę, ale czasowo nam nie starczy, więc lancie tylko dzisiaj zabierają, dają mi F zero jeden, którą wam też ogram, i I dwa. Także lecimy.
Dobra, jak wiosło, to ja sobie zaktywuję brzucha.
No, z czterdziestką zaczniemy spokojnie.
Dobra, dobra.
To ty sobie rób brzuch, a ja idę. Dobrze, tak jak mówiłem, Lancia jedzie, a przyjechała siódemeczka F zero jeden siedemset czterdzieści, to jest dieselek na biturbo, rok dwa tysiące dziesiąty. Ona była uderzona prawą stroną, ale to już wszystko wam dokładnie nagram, jak będzie jaśniej, bo no jest jak jest. Będzie parę tygodni u mnie do nagrań, potem coś w X-Drive'ie przypuszczam, też będę miał do nagrań. Jeszcze dzisiaj po infa jedziemy. Tymczasem idziemy robić plecy. Dobrze, cztery seryjki, wiosła, jakieś nieduże ciężary, może do stówki dojdziemy. Coś się popompować. Potem wyciągi, dlatego wyciągi, że jeszcze na drążek nie idę, bo mnie ten bark boli, jak wiecie, jestem na fali. Wyciąg góra, wyciąg dół, taki powiedzmy mojego production, czyli jednorącz. Robiłem ostatnio, teraz zrobimy dwurącz i potem jedziemy po infa, tak panie kierowniku?
No, odbierzemy, odbierzemy, odbierzemy.
Inf gotowy?
Podobno tak, zobaczymy.
Zobaczymy i ogramy go też przy okazji.
O. Y, y. Kurwa. pięćset kilo. pięćdziesiąt kurwa kilogramów. Już twoja waga, nie?
No. <laughs> Ja to sobie maski do tego wezmę.
Ja, ja, może, ja, może, ja może swoją nie będę dzisiaj wiosłował. <laughs> No.
Pokaż, zobaczymy, czy to pójdzie.
Co by miało nie pójść? Nie, jak jest koszulka Jakuzy, to jest jako doping. To się kurwa nie liczy. Dobra, nie mamy więcej dziesiątek, więc daliśmy piętnastki i mamy sto dziesięć kilogram on the bar. The bar is loaded.
Teraz twoja waga.
Teraz moja waga, no nie. Spoko, jak nie pójdzie, to puszczę od tyłu. Ale ja, ale ja. Mówiłem, koszulka.
Znaczy wiesz, no sprzęt akurat tak ważny chyba nie jest, to co się robi.
Nie, ten wyciąg jest tylko taki. Ale my tu trenując stricte siłowo mało używamy wyciągów, nie?
Aha.
No ale przyjemnie się robi, zobaczysz. Może wygląda jak wygląda.
Nie za dużo tego ciężaru tam, nie?
Nie, nie, na pewno.
A, spoko.
Spoko, nie?
O!
Prowizorka, ale... O.
A jeszcze coś tam dorzuciłeś, widzę.
Po piąteczce.
No. Ja sobie wezmę tą ławkę.
No, sto kilo waży ławka, kurwa.
No, taka.
No masz wszystkie poziomy, nie?
Aha. Ja spróbuję wężej.
No ja to też teraz wężej złapałem. Dłuższy ruch jest lepszy. Nie. Przychodzą, a reszta to jest do południa, nie?
Aha.
Ja pierdolę, tu jest rzeźba, kurwa. Widać, że natural, bo z tym nie ma pryszczy. Wszystko da.
No też ma trzysta trzydzieści przebiegów, tu szarpnie, tu coś bujnie, nie?
Co to jest trzysta trzydzieści dla diesla?
No.
Chociaż no, to nie są silniki M, nie?
Znaczy chodzi, wiesz, chodzi o...
No i to jest ten problem właśnie nie?
To jest N już.
No.
Chodzi o ten napęd, chyba nie chodzi o nawet diesel, benzyna, tylko silnik, silnik jako silnik jest dobry, to tak, turbo przyjechał, bo no rozwalony ze Szwajcarii jak tu wszystkie, nie rozbity, no ale tak, turbo.
No co? Normalny ciężar.
Zobacz sobie. Widzisz?
No, no, no.
No.
Ja już po treningu.
Co?
No.
Dziękuję.
Widzisz mnie?
O, patrz, sto dziesięć.
A ile tu jest? A to zrobisz.
No to zrobisz to.
Ale ja cię nie będę na wózku pchać.
<laughs> No, nie możesz narażać żony w błogosławionym stanie.
Robimy tutaj stopy.
A nie, sto dziesięć jest sobie.
Dawaj, ale się przygotowuje, nie? Zrzuca obrączkę, co by nie zerwało. Dawaj.
Mi głowa już siada, wiesz?
Może okulary zostawię, żeby ci nie spadły.
Nie, bo jak oko wypadnie, to przynajmniej na okularach zatrzyma.
<laughs>
Pokaż technicznie, ile rzeczy zapomniałeś, czemu się boję, że wszystko.
Nie, paka dziesięć dla ludzi.
Zamykam oczy. Aaaa!
O kurwa.
Dobra, może ja tego nie będę wrzucał.
No.
Może być. Dlatego mówię, wiesz, te samochody są fajne, no ale jak ktoś faktycznie inwestował cały czas, a jak jeździł sobie tam ten, rozwalał, rozwalał, rozwalał i potem sprzedał.
Jak wchodzisz? No u mnie był tylko... Bo u mnie niby marzyłem serię, a tam był problem tylko tego, że ślizg pękł.
No.
I cały syf zaczął mi do całego... To jest moja, to jest twoja. Bo tamta jest od wczoraj moja.
Damian, zdjęcia z aukcji mi podeślesz?
Tak, wszystko ci wyślę.
I ja bym...
Ciężarnik.
Plecy same się nie zrobią!
Nie?
Nie! Chyba że na budowie!
A co będziesz robić na budowie?
Na budowę! O!
Patrz. Yy, Continental G T trzy.
Mhm. Mhm. Jeszcze mi da to znać do wtorku, a jak nie, no to folda trójkę.
Chuj, dziewięć dych na razie zrobię. Zobaczymy, co z tego będzie. osiem dych jest później. No może kurwa dziewięć dych.
Pa.
Nie.
Mam to!
Wiem!
Ty, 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 ciul mi spadło.
Dobra, trzeba brzucha zaktywować trochę sobie.
Biję się w torbę za każdym razem.
Wiem, wiem. Pa!
Aaaa! Kurwa, tłum szaleje! Keep going!
You can do it, do it!
Kurwa, tu jest ta rzeźba, ja pierdolę. Wiecie, ale to trzeba być singlem, to trzeba być singlem, żeby mieć takie łapy wyżylone. O kurwa!
No jest. Ja tak za bardzo, wiesz, się kładę nad tą sztangą. Bardziej z tyłu stoisz. I tylko to po kulach wtedy leci.
Teraz teraz.
Masz, im bliżej jesteś tu, tym masz łatwiej. Im dalej się przesuwasz, jesteś w stanie się...
Tak, tylko wiesz.
I unik. I unik.
I między jaja.
No dawaj, dawaj, ostatnie. Ćwiczenie chyba. Dobrze wyszło.